Dzień dobry, witam wszystkich. Otworzyłem nowy kanał KONWESBUD Życie na budowie. I nie tylko tam będziemy pokazywać, co robimy na budowach, ale tak samo ten kanał będzie związany z ogrzewaniem. No to wiecie, to ci, co mają domki, to jest po prostu to bolączka co roku i przez całe życie, jakie ogrzewanie wybrać, jak tu grzać, jak najbardziej, żeby było to efektywne. I dlatego tutaj też dzisiaj chciałem puścić, no, pierwszy dzień świąt, puścić live'a, ale okazuje się, że nie mogę puścić live'a, bo mam tylko 39 subskrybentów. I tutaj prośba do Was wszystkich, jak chcielibyście na przykład live'y oglądać i brać udział w tych live'ach i rozmawiać na temat ogrzewania, jakie to sposoby są na temat tego ogrzewania, jak tu można zaoszczędzić parę złotych, bo teraz to jest po prostu nurtująca rzecz, bo prąd, opał i tak dalej są bardzo wysokie ceny tego wszystkiego. To już nie jest grzanie, wiecie, za parę złotych. Teraz to już wychodzą ogrzewanie domu jednorodzinnego. No to już jest, wiecie, to już jest koszt dosyć spory, kilku tysięcy rocznie, a co niektórzy nawet wydali kilkanaście tysięcy rocznie, bo znam takie osoby, co wydali w granicach 10 tysięcy na ogrzewanie w ciągu roku. No nie mają innego wyjścia, jak mają małe dzieci w domu i tak dalej. Dom nie był modernizowany, nie był usprawniany, bo jakoś to będzie. No to i tak właśnie teraz to wychodzi, że jak coś jest niedoinwestowane, to tak później wygląda, że te pieniądze, które powinniśmy wydać na inwestycje, to teraz niestety płacimy za rachunki. I tutaj też jest, moim zdaniem, będzie też fajnie, że będziemy tutaj na tych live'ach po prostu wymieniać swoje doświadczenia. I zawsze któryś z Was na przykład wrzuci jakiś pomysł i niektóre na przykład problemy możemy rozwiązać bezpośrednio na live'ach, tak? Bo no, już mam kilka zapytań, bo tam puściłem filmik na temat ogrzewania. Już tam pytanie mam, co jest źle, co jest dobrze i dlaczego tak to wychodzi. I najprościej będzie właśnie, jak będziemy rozmawiać sobie to na żywo, tak? Bo prościej będzie mi po prostu z Wami rozmawiać i odpowiadać na Wasze pytania na tyle, na ile będę umiał. Nie będę tutaj nic cwaniakował i odpowiadać Wam i ewentualnie Wam pomóc. Tak? Jestem instalatorem, różne prace robię, montowałem piece różnego rodzaju, pompy ciepła i tak dalej. Jakieś to pojęcie małe mam. Może nie za duże, ale dla takiej, wiecie, filozofii na temat ogrzewania damy sobie radę, tak? Na pewno tutaj nikt nie okłamie nikogo. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i wtedy będziemy sobie gadać zawsze na żywo co tydzień.